Deszcz, który nieprzerwanie padał dziś przez kilka godzin od rana, dał się szczególnie we znaki mieszkańcom okolic ulicy siedemnastego stycznia. Około dziesiątej przeciążona miejska sieć kanalizacyjna nie była już w stanie odbierać nadmiaru wody z tej części Leszna. Studzienki zamieniły się w gejzery, a woda szybko zalała ulice i działki.
No od poranka zaczyna ulewa tak dawać, że znowu <laughs> u mojej mamy na ogrodzie jest pełno wody, a jeżeli będzie jeszcze raz taka partia wody, to jest metr sześćdziesiąt w piwnicy.
Tu sąsiad ma na pewno za, za piwnicy wodę. Nigdy tak nie było, jak jest teraz.
Pływa tylko ulica, czy pływacie też w ogrodach?
Na podwórzach, na podwórzach. Panie, ja nie wiem, co tu się dzieje. Tu się dzieje coś takiego, że ta woda wszystka później wraca z miasta i tu wybija kanalizacją do góry wszystko. Tak wysoko idzie woda do góry, panie.
Problemy z wodą mają też mieszkańcy pobliskiej ulicy Prusa.
Niech pan prezydent się tu przyjedzie i zobaczy, jak tu wygląda. Jak wygląda u nas. No niestety. Pan Bukowski, bo zawsze taki mądry jest. Cały czas się bronimy przecież, pani, tu wszyscy się bronią, bo kanalizacja potem wybija i wszystko do domu idzie, nie?
W jaki sposób te zabezpieczenia robicie?
No jak? No tu się musimy bro- workami. Mamy co roku worki z piaskiem i jak patrzymy, podnosi się poziom wody na ulicy, no to wystawiamy worki i taka jest prawda.
Mieszkańcy siedemnastego stycznia mają podwójne powody do zmartwień. Poza zalewaniem ich domów przez deszczówkę skarżą się też na wzmożony ruch samochodów na sąsiednim bruku. Droga po uruchomieniu galerii handlowej przy wylocie na Wrocław stała się dużo bardziej oblegana. Do urzędu w Lesznie trafił niedawno protest mieszkańców w tej sprawie. Teraz część z nich zastanawia się nad podobnym protestem związanym z niewystarczającą wydajnością sieci kanalizacji. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.